Ogólnie wam powiem, praca tutaj naprawdę jest spoko. No ale co z tego, jak i tak zmieniam. <laughs> Będę jechał, ale to już w następnej części, w następnym odcinku. Będę jechał do Szwajcarii, do farmera, więc co tam będę robił, to zobaczycie w następnym odcinku. Się zwalniam stąd, już wypowiedzenie złożyłem. No i wyjeżdżam do Szwajcarii. Praca tu jest z tego względu bardzo dobra, bo macie jedzenie w pracy. Z tym się <laughs> nie musicie martwić, że bierzecie coś do pracy, po prostu idziecie do pracy i kupujecie sobie na stołówce, bądź dostajecie, bo są też obiady darmowe, obiad, więc o to się martwić nie musicie. I do tego jeszcze macie weekendy akurat są pracujące, ale macie dodatek więcej płatne, dzięki temu macie wolne w tygodniu 1 lub 2 dni. To już tam zależy. Tak czy inaczej, praca jest naprawdę lekka na wózku, mogę polecić, naprawdę mogę polecić, praca na wózku jest bardzo lekka w porównaniu do prac no, innych, gdzie ja pracowałem, tak? W porównaniu do pracy na truskawkach czy coś, to kompletnie inna bajka, nie ma porównania, nie ma porównania. Tak czy inaczej, na razie mam przerwę, dlatego sobie nagrywam właśnie w pracy. Chciałem wam pokazać mniej więcej, jak to wygląda. Tak więc skanujemy produkty, jeździmy, ale to wiecie co, pomyślałem, po co wam pokazywać, jak na każdym magazynie może być inaczej. Ja wam mogę pokazać, jak jest na tym, a na każdym innym może być inaczej. Tu są różne opcje. Można na przykład raz cały dzień sobie jeździć wózkiem. Na początku tak miałem, że całe dnie się jeździło wózkiem, wożąc doki. Inna praca to jest wymienianie palet. Jeszcze inna to jest właśnie jak teraz dokładanie towaru na półki.
Żeby pikerzy mogli zbierać. No i naprawdę jest różności, więc tak tyle co wam pokażę, to pokażę. Teraz właśnie wkładam towar na półki, mimo że mam przerwę. Ale zaraz idę na przerwę, na darmowy obiad. No. Więc w domu nawet trzeba gotować tak naprawdę. W domu robisz sobie tylko wieczorem jedzenie. No i rano czasami. Zależy kto ile je. No ja akurat dużo, więc i rano i wieczorem muszę zrobić sobie. I jeszcze z pracy biorę do domu. <laughs> Dobra, więc tak, zbieram się tutaj. Tą felerkę mogę wam polecić, bo mam ustawioną 25 stopni i dopóki temperatura nie osiągnie 25 stopni, to będzie grzać. Gdy osiągnie 25 stopni w pokoju, no to wtedy się przełączy w tryb czuwania i gdy znów spadnie temperatura o około 2 stopnie w dół, wtedy znów zacznie grzać. Więc ogólnie polecam felerkę z termostatem. Sytuacja wygląda tak. Samochód się zepsuł. Na parkingu, gdzieś tak z 2 km od domu. No, mój współlokator jest też w środku, go nie widać akurat, ale jest. I ogólnie, no jest tylko chyba jedna opcja, pchać do domu. A już wam pokazuję, co nie działa, co jest powodem awarii. Wkładamy kluczyk do stacyjki. Wszystko się zapala. Chcemy odpalić, oczywiście sprzęgło trzymamy. I nic się nie dzieje. Niestety. Jest jakiś problem z bezpiecznikiem. Chyba się bezpiecznik spalił. Hej, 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 wstawaj. Będziemy pchać. Hej. Chodź, pchamy, pchamy. Znalazłem parking darmowy jakiś, więc trochę bliżej. No i najgorzej, że są takie krawężniki, ale jakoś daliśmy radę we dwóch. No i teraz pieszo do domu, zostawiamy samochód. Dopiero w poniedziałek pojadę kupić bezpiecznik. Zobaczymy, czy to bezpiecznik. Idziemy do domu. Ogólnie mój samochód jest zepsuty 15 minut drogi ode mnie. Tak więc no blisko dosyć. Właśnie wracam do samochodu, bo już wcześniej byłem, sprawdziłem wszystkie bezpieczniki i to nie są bezpieczniki. Niestety to nie jest żaden bezpiecznik, bo bezpieczniki posiadam. A mi się wydaje, że to jest przekaźnik z tego, co patrzyłem na YouTube. Taki przekaźnik jest zepsuty podobno. Przynajmniej tak na YouTube miał ktoś zepsuty. Byłem teraz w warsztacie samochodowym zamówić takie przekaźniki. No i wiecie co? Dostałem dwa przekaźniki za darmo. Mają inny kolor i trochę inaczej wyglądają, ale sprawdzę, czy będą działać. Jak będą działać, no to zajadę do nich i zapłacę. A tak to powiedział, że to za darmo. Jak na razie.
Więc dam znać, zobaczę, jak to będzie wyglądać. Niestety to nie jest to, nie działa. Więc idę oddać im te dwa przekaźniki. No i nic, no, będę musiał do mechanika dać samochód znowu. No bo w sumie wam nie mówiłem, ale wcześniej miałem wyciek płynu chłodzącego na autostradzie i tak dalej. I leciał płyn chłodzący mocno, więc dałem do polskiego mechanika. On mi naprawiał, ale ten mechanik polski był dziwny, jest dziwny. Dlatego więcej tam do niego samochodu nie dam. Już wolę dać tutaj chyba do tego serwisu holenderskiego. Zobaczymy. Więc idę oddać te bezpieczniki i zobaczymy, co będzie dalej. Więc oddałem samochód do serwisu, scholowali mnie ludzie z agencji. No może nie byli zbyt mili, <laughs> no ale scholowali mnie tutaj do warsztatu. No i właśnie idę pieszo do domu, mam w sumie 5 minut drogi, gdzieś tak stąd. Zobaczymy. Powiedział mi Holender, bo to jest holenderski zakład. Powiedział mi, że jutro podepną komputer i zobaczą, co to może być. No więc dam znać, jak to wygląda. Już samochód ogólnie naprawiony, zobaczmy. Odpala. Więc kosztowało mnie to jakieś 135 euro. Podobno kable zaśniedziałe kable od rozrusznika zostały wymienione i to mnie kosztowało 135 euro. Więc jedziemy, jest już naprawiony. Właśnie wróciłem z pracy i zobaczcie na to. Tu jest taki bałagan i w ogóle. A tu jest karteczka. Ogar tu, bydy w niedziela. Ok, więc porozmawiamy o zarobkach. Tak na szybko, w skrócie, postaram się to skrócić jak najszybciej mogę, więc w skrócie. Kwotę mam już na telefonie. Jest to kwota za cały miesiąc, za 179 godzin. I ta kwota jest już odjęte mieszkanie, bo ogólnie w Polsce jak ktoś liczy sobie swoją wypłatę, to przeważnie nie liczy tego, że jeszcze na mieszkanie musi wydać. A ja tu już od razu odliczam mieszkanie i to zostaje kwota, która Wam przychodzi na konto już po odliczeniu mieszkania. Więc już Wam pokazuję i jest to 1945 euro za cały miesiąc pracy, 179 godzin. Z tym, że z te 179 godzin to ja nie pracowałem tylko na wózkach widłowych, ale też pracowałem na niższej stawce, na innych pracach, na kwiatkach tam i tak, tego typu prace. Tak więc Żeby przeliczyć, ile wychodzi na godzinę dokładnie, to powiem wam tak. Na godzinę wychodzi różnie. Z tego względu, że pracuje ile macie niedziel lub sobót, bo wtedy macie więcej płatne. Ogólnie na godzinę to ciężko to przeliczyć, z tego względu, że możecie mieć na przykład 2 dni wolnego w środku tygodnia, a za to pójść do pracy w sobotę, niedzielę. A możecie mieć cały tydzień pracujący, a za to niedzielę wolną. Więc to przeliczyć na stawkę netto to tak powiem wam, no ciężko. Tak czy inaczej, tak to wygląda. Dobra, zobaczcie, jaki tu jest rozpiździel. I ten makaron to już leży, ja wiem, z 2 tygodnie. Aż się dziwię, że... Nie no, już taki w miarę... Może jeszcze ktoś to zje, nic nie wiadomo. Nigdy nic nie wiadomo. Tak czy inaczej, współlokator stąd wypieprza. Jutro jest jego ostatni dzień i ktoś inny tu się wprowadza. Bo tu już mam dość tego wszystkiego, ile można tutaj tak rozpieprzać. A szkoda gadać. W końcu współlokator wyjechał. Jest spokój, ale jutro pewnie nowy przyjedzie, bo jest jutro niedziela. Jak widzicie, jest pusto, pozbyłem się go. I trochę ogarnąłem, jest lepiej. Właśnie zjadłem kolację, idę pozmywać. No i <clears throat> trochę podkurzałem, ale i tak jeszcze trzeba. Chyba klapek zapomniał. I butów. I kilku innych. W ogóle jest niedziela, a w niedzielę przyjeżdżają nowi ludzie, więc pewnie jutro przyjedzie ktoś nowy i znów będzie, mam nadzieję, że ktoś, kto nie będzie tak brudził. I tak jestem jeszcze gdzieś tak około... I tak jeszcze jestem tutaj do piątku, więc no jeszcze zostało w sumie mi 5 dni tutaj na tej lokacji, więc zobaczymy, kogo mi dadzą. Ogólnie mam nadzieję, że nikogo, bo no byłoby lepiej, nie? Samemu mieszkać. Tak czy inaczej, idę spać, kładę się spać i jutro jadę do biura złożyć jakiś tam dokument, podpisać coś tam wypowiedzeniem. Tak czy inaczej. I ogólnie za tydzień jadę do Szwajcarii, więc oglądajcie kolejne vlogi, bo będzie ciekawie. Jeszcze to nie jest koniec, ale ogólnie mówię, nie? Dobra, idę spać, bo jest późno. Kupiłem te słuchawki, mogę wam bardzo polecić. W Actionie są za 10 euro. I tak wyglądają. I naprawdę są spoko. Nie jest to nic takiego, wiadomo, z wyższej półki, ale tak ogólnie do grania, do posłuchania muzyki, no to fajnie, fajnie. Spoko są. Polecam. I długo trzymają. O, ogólnie zobaczcie, taki kapelusz, myślę, że będzie spoko na Szwajcarię do farmera.
Tak to wygląda. Więc myślę, że chyba spoko. Wezmę z dwie sztuki. Tak to wygląda. Z dwie sztuki wezmę. Tego będę miał na zmianę. Ogólnie zobaczcie, właśnie wymienili mi drzwiczki. Kontrola czystości przyszła zobaczyć, jak jest czysto, a powiedziałem o drzwiczkach i od razu wymienili drzwiczki na nowe. Przyszli, zamontowali, wymienili i się zamyka normalnie, a nie na taśmę. Jeszcze tylko pościerać podłogę i będzie dobrze, a i te drzwiczki też mi dzisiaj wymienią. Znaczy tą szufladę. Więc właśnie się pakuję i będę wyjeżdżał za 3 dni. Zobaczcie, jak to wygląda. Już szafę pakuję, składam. Jest poklejona taśmą, żeby była mocna i teraz naprawdę się trzyma, zobaczcie. Mogę trzymać za jedną końcówkę, a ona normalnie trzyma się w całości dzięki tej taśmie. Tak więc taśmę też kupiłem, żeby była do złożenia tej szafy. Więc ta szafa jest spoko, jeśli ją skleimy taśmą. Jeśli jej nie skleimy taśmą, no to te 5 kilo tam około wytrzymuje, ale <sighs> moje ubrania to chyba 5 kilo nie mają. <laughs> To cała torba była właśnie w tej szafie. I ta cała szafa zmieści się tutaj, do takiego kartonu. Tak więc zaczynam składać. No, jeszcze kilka rzeczy mi zostało. Trochę więcej kilka, żeby się spakować. Zobaczmy w szafie. Zostało mi jeszcze to, to i nie, to już nie moje. <laughs> I tutaj trochę. Więc się pakuję i jutro wyjeżdżam. Jestem spakowany, zobaczcie. Oprócz tego napisu to zobaczcie, jak tu w środku to wygląda. Te skrzynki się potwierały, no bo są na styk policzone. Tak czy inaczej, na to piankę położę, nie będzie czuć tych skrzynek, nierówności. Jeszcze do tego mam torbę jedną z ubraniami dużą i tam kilka plecaków. Wszystko się zmieści, da się spać. Za chwilę wam pokażę, jak to będzie wyglądać na gotowo. Więc ogólnie czas skończyć tego vloga. Jestem spakowany. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak to ogólnie wygląda. Jest to wszystko spakowane. Wystarczy, że ten plecak do przodu dam, lodówkę do przodu i będę już miał miejsce do spania. Tak, w razie czego w trasie. I kończymy tego vloga i widzimy się w następnym vlogu. I następny vlog prawdopodobnie, myślę, że tak, jak dojadę, to będzie w Szwajcarii, więc tam są bardzo ładne widoki. Mam nadzieję, że wam pokażę jak najwięcej. Kończymy, bo już zaczyna deszcz padać. Właściwie to już pada. Ja się zbieram i wyjeżdżam do Szwajcarii. Jak widzicie, jeszcze zamontowałem sobie tą naklejeczkę. Dobra, więc do zobaczenia. Zapraszam do subskrypcji kanału i do lajkowania. Dobra, więc czas już wyjeżdżać stąd.
<sighs> Akurat deszcz pada. No nic, jedziemy.